Cześć, witajcie i w tym odcinku chcę wam pokazać mojego, w sensie naszego rodzinnego pieska, owczarek szetlandzki. Nazywa się on Alwinek, my na niego mówimy Alwi. No i jest bardzo fajny. Właśnie zrobił tamę, pod którą on wszedł. Alwinku, chodź. Chodź, chodź. Alwinku. Dobra, mamy tutaj takie zabawki jak taki słonik, nie, królik.
To jest wiewiórka. No, nie chcę.
No, wiewiórka i gryzaczek.
To jest wiewiórka.
Tak, ten piesek to jest owczarek szetlandzki. Nie wiem, czy jeszcze nie mówiłem. No chodź, chodź. Pomóc ci? Chodź. No chodź, chodź. Chyba że dołem znowu. Dasz radę przejść? O, dasz radę, dobra. I to jest bardzo fajny owczarek, bo jest szetlandzkim. Nazywa się Alwin, tak jak mówiłem. No i
Grzebie w kątach.
tak, w sensie nie, bo on pierwszy raz jest w moim pokoju. Ogólnie to siedzi w salonie, więc pierwszy raz jest w moim pokoju i się tutaj zapoznaję właśnie, co tutaj w ogóle mam. Teraz gryzie mój plecak. Jest to piesek naprawdę fajny, jest dosyć spokojny.
Dosyć. No, on jest bardzo spokojny.
No, więc to tyle w tym filmie.
No właśnie widzicie, wstawia głowę w takie.
Pa! Pa!